Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Fifa Mobile i dzisiaj yy, no znowu otworzymy na sam start saszetkę, ale chyba to nie jedną, bo czekajcie, zaraz zobaczę. Yy, tutaj w ogóle coś mamy. Aha. Yy, I tutaj, no pamiętacie może jak w poprzednim odcinku odwaliłem troszeczkę, ale dzisiaj sobie tutaj yy, otworzymy saszetkę tą i jeszcze taką, o, pamiętam już jaką, i tu wylosowaliśmy Taremi, okej. Jakiś tam Taremi, ale tutaj będziemy polować na Messiego, Mbappe, De Bruyne i Haalanda. Na Lewandowskiego nie, bo ja tak jakby no za Lewandowskim troszeczkę no nie przypadam. Yy, Pewnie większość was no przypada, ale ja jestem tym, co nie przepada. Yy, Dobra, sobie tu odbierzemy jakieś te saszetki, bo nie odebrałem yy, dzisiaj. Okej, ko- kogoś wylosujemy? Nie. Przecież mogłem sprawić na dole, ale już nie mam na to czasu. Yy, tutaj, dobra, już nie tych. Tutaj mamy te klinoty. I poczekajcie, tutaj sobie otworzymy tą saszetkę, bo tu możemy wylosować Ronaldinho. Więc no, ja już to klikam i kogo losujemy? Dobra. Kraj Brazylia. I yy, kto to? Anderson Talisca chyba, jakoś tak się go czyta. Yy, ci, no nie jestem aż tak zadowolony, ale no już tutaj o wydamy te o to te takie punkciki. Yy, siedem i mamy siedem milionów końców. I dobra, teraz sobie jeszcze tam odbierzemy, co mieliśmy. Go może tam wstawimy na rezerwowego. Chociaż może nawet teraz go wstawimy. Yy, czekajcie, tu mój składzik. Yy, teraz tak. I dodać rezerwowego. Yy, ko- ej, ja mam serio tu sporo tych dobrych. To sobie nawet kogoś tutaj dodamy. I okej, ostat... Już nie mogę, tak? Aha, tu tak zmieniam. Yy, tu, a, nie wiem co to, ale okej. Dobra, i no mogę tu... Ja... Nie!
A to są najlepsi rezerwowi, jakich mogę mieć? Chyba. To są ci najlepsi. Ale chyba kogoś tu zmienię. Zmienię Lorisa. Ja zapas... Przecież powinienem mieć zapasowego bramkarza. Hmm. Ale nie będę na razie miał. Yy, I zamieniamy go na tego nowego. Okej. Teraz czekajcie. Jeszcze nie wiem, w sumie dzisiaj możemy zagrać meczyka. Yy, no nie wiem, nie wiem, ale... O, jeszcze tu saszetka. I proszę, jakiś piłkarz. Nie. Nie ma, na dole też nie ma, więc dzisiaj no nie mamy takiego najlepszego dnia. Tutaj mamy to do odebrania, super, zawsze coś. I chwilunia, chwilunia, widzowie. Ja jeszcze na pewno może jeszcze coś będzie do odebrania, musi być. Okej, tu dwadzieścia, dwieście klejnotów, jakie dwadzieścia? No i chwilunia, tu mamy, tak, jakiś prezent. Co to jest? O, dwa, yy, znowu dwieście klejnotów, więc e, czekajcie. Może i zaraz... O, może chyba tam jest do odebrania jeszcze raz. Ale niestety widzowie nie ma. Tutaj nie mogę też, więc chwilka, chwilka. Tutaj nie mogę też. Ej, więc dzisiaj serio nie będzie saszetki. Albo dobra, grajmy aż do tego i będzie ta, o, saszetka, więc już zaczynamy, bo odcinek trwa pięć minut, a jeszcze nie zaczęliśmy coś tam, w sensie na jakiegoś meczyka, jakichś yy, treningów grać, więc no już szybko zaczynamy. I to jest mecz od sześćdziesiątej minuty i przegrywam dwa jeden. Więc no szybko to nadrobimy, bo gram z botami na pewno. Ale no nawet dobre są, ale no to dopiero start, więc no tutaj i tak mm, może mi się udać, ale nie no, źle podałem, dobra. To nic, nic się nie stało jeszcze, więc no co. Tutaj dalej musimy próbować odebrać piłkę. Faul, nie? Ale bez kartki. Ale myślałam, że to je, i dla przeciwnika będzie rzut wolny, że to ja sfaulowałem, no bo w sumie troszeczkę tak. Ale jednak sędzia uznał to inaczej i jest już dwa dwa. Cristiano Ronaldo strzeliłem, więc teraz tylko nam pozostaje wyjść na prowadzenie i to zaraz nam się na pewno uda, bo gramy z botami. Yy, Ja jak przegrywam z botami dwa, na przykład jeden, to później wygrywam pięć dwa albo coś, więc no, to jest zbyt łatwe. Jakbym grał z prawdziwym graczem, to no to już by było cięższe. No chyba, że no, miałby jakiś trochę słabych piłkarzy, ale tu są te składy takie nie twoje, tu są składy, jakie oni ci dadzą, ale mega dobrzy piłkarze na fajnych megamocach, więc no tyle powiem. Tutaj tak podamy i chyba na dośrodkowanie nie. Tutaj o, sobie się trochę pobawimy, ale już nie. Się nie pobawimy i gol. Już jest trzy dwa, więc no super się zapowiada. Chociaż zaraz będzie jeszcze już koniec meczu. Ale gramy super fajnie, więc no. Tutaj o De Bruyne i patrzcie, ja odbieram piłkę, a on mija. Teraz znowu ja. I chyba tam podamy. Aj, nie wyszło. No dobra, i tak tutaj już jest to chyba nam zapewnione, że wygramy, no bo ja cały czas odbieram piłkę. Tutaj nie ma, że mi pod bramkę podejdziesz. Yy, bocie, więc dobra, musimy jakąś fajną akcję stworzyć i chyba teraz dośrodkujemy. N- się nie udało, bo zablokowano to, zablokowali, ale ej, nie do tego chciałam podać na główkę, ale okej. No czemu ja główką nie próbowałam tam podać lub coś? O, i strzał z dystansu. Uuu. No, ale teraz podajmy ta... No, dobra, znowu źle podałem. Jej, tak blisko bramki, ale już wygramy za trzy, dwa, jeden i już. Nie. O, teraz. Dobra, teraz gramy te dalsze zadanka i no co? Zaraz, w sensie, no zaraz znowu będziemy tam robić te zadanka i tyle, no. Teraz mamy jakieś ćwiczenia, więc szybko, na szybko je zrobimy. W ogóle tam jeszcze będzie jakaś sto czternaście do odebrania i ja tam poluję na Gaviego. Mu- tam musi być Gavi, muszę go wylosować. W sensie on już tam jest, ale ja go muszę wylosować, więc no mam nadzieję, że mi się to uda. Trzymajcie kciuki.
I no, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, no bo do końca roku chcę wbić dwa tysiące, a jak to się uda, to może coś mi się uda wykombinować. Nie wiem, może live'a kiedykolwiek, ale muszę jeszcze tam obczaić, jak to trzeba fajnie zrobić, więc no, jeszcze troszeczkę się z tym pohamujemy, bo jeszcze troszeczkę nam zostało. Chyba, czekajcie, ja mam mm, tysiąc, ej, już nie pamiętam ile, ale no, jeszcze troszeczkę nam zostało, z dziewięćset ileś, więc no, jeszcze troszeczkę nam zostało tego wbijania, ale wylecicie jak burza, więc na pewno to się uda nam dokonać, bo chciałam do wakacji tysiąc subów, a szybciej to trochę wyszło, więc no w sensie no do wakacji, ale no udało mi się tak troszeczkę szybciej. Ej, myślałam, że ja sito mu założyłem, ale nie, jednak nie. I jest już dwa dwa i znowu musimy tutaj nastrzelać kilka, parę goli, jak zazwyczaj, jak zawsze, ale nie, faul. Sfaulowałem może leciutko korkiem, ale no bez kartki, no bo kartka, no przecież nie wiem czy korkiem, ale no kartka by nie powinna, nie powinienem na nią zasługiwać. Oj, Gavi, oj, przegrywamy trzy dwa. Ej, nie sądziłem, ale nawet fajną akcję zrobił. Ten bot. O ile ja gram z botem, a może i nie gram. Sprawdzę zaraz, jak strzelę gola, bo gram, chyba gram. Yy, no proszę, ja nie chcę przegrać. Nie chcę tego robić od nowa, bo ja chcę jak najszybciej tą saszetkę. Yy, I czekajcie, tu tak podaję i będzie cztery dwa, tak? Ale jest rzut rożny i jeszcze mamy trochę czasu, jeszcze jest nadzieja, więc jeszcze nie musimy się załamywać. Jeju, myślę, je, jaki stres. Jeju. Że no, bo w sumie no, nie chcę tego robić od nowa, ale już sądziłem, no, że on to strzeli. Dobra, teraz chyba biegnie. Dobra, nie zawró-, o tak. Podajmy, bo tutaj byliśmy nie dali rady. No ee, czemu mi odbierasz piłkę? Ja nagrywam film i nie chcę go robić najdłuższego, ale okej, znowu, znowu będzie pewnie dogrywka, będzie dogryweczka. No nie.
A i dodaj minuty. <laughs> Dodasz? Jedna. Jej, ja jeszcze mam piętnaście procent baterii. Nie wiem, czy wy to widzicie. Ale dawaj, szybciutko. Dobra, nie, musimy od, od nowa to zrobić. O, no nie mogę tutaj tego nagrania zapauz- w sensie zapauzować. Dobra, już, okej, no. No nie wyszło nam. Ej, czemu to mi nie działa? Chwila, widzę. No nie, czekajcie, nic mi tu nie działa. Mm. Chwilka, chwila. No. Mm. No dawaj. Jeju, nie działa mi to. Poczy- Ej. Jeju, coś mi tu nie działa. O, teraz. Teraz jak tam kliknąłem. Yy, dobra, musimy tutaj od nowa grać, ale znowu mi to nie działa. Znowu. Poczekajcie. Ja to muszę jak wcześniej to zrobiłem. No. O, działa? No. Czy... Za- muszę zapauzować to nagranie. Jeju. Dobra, nie, wyjdź z tego, wyjdź. Dlaczego mi to... Jeju, czekajcie widzowie, coś mi tu nie... O, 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 zaczęło już działać, tak? Ja myślałam, że mi się zepsuje nagranie i że... A ja były dwie saszetki, ale ta jedna była ważniejsza, tam gdzie mógł być Ronaldinho. Jej, nie wiem, co się tu wydarzyło, ale no przepraszam. Yy, chwila, chwila, chwila. Teraz nie możemy z tego spaprać. No troszeczkę no takie nieładne określenie, ale chyba tak, no nie wiem, spaprać.
No zwalić bardziej. Ale okej, mamy gola, więc no jest już dwa dwa, ale teraz musi, teraz musimy już grać na maksa, bo no nie chcę jeszcze raz tego robić, bo piętnaście minut już trwa odcinek, więc no troszeczkę już nie fajnie. I jest faul dla mnie. Okej. Tutaj tak. Z dystansu. Uuu, dobrze obronił, ale teraz ja główką to już na pewno strzelę. Nie ma, że nie. A jak nie, to z dobitki mojej. Znowu nie. Jest dwa dwa, a ja nie chcę też grać dogrywki, ale jakbym miał do wyboru grać od nowa i dogrywkę, to wolę dogrywkę. Ajajaj. Chociaż chyba dogrywka by trwała tyle samo, ale no jakby, chociaż no tam mogła, jakbym grał od nowa, to mogłaby być jeszcze jedna dogrywka, tam bym mógł przebrać, więc, przegrać, więc w sumie no tak, no nie wiem nawet, co bym wolał, ale wolę grać dogrywki, bo jak jest remis, to karne. Yy, dobra, i teraz akcja, akcja, nie zwalniamy. Dobra, znowu, znowu nie wyszło, a zaraz koniec meczu. Nie, jak teraz... <laughs> Akcja jest, akcja niebezpieczna. Teraz my strzelamy. Dawaj, dawaj, biegnij. I jest, jest, trzy dwa. Pod koniec meczu, super. Dobra, teraz nam tu fajnie się składa, więc no super. O, myślałam, że faul, ale dobra, wygraliśmy. Przegrać nie mogliśmy i dobra, teraz będzie ta saszetka. W końcu się doczekałem. Ale musi tu być piłkarz. Musi, proszę, ja chcę no jakiegoś piłkarza, Neymara na przykład. Nie ma Neymara, okej, więc no dobra, już no nic chyba nie poradzę, ale, ale poczekajcie, poczekajcie. Y, tutaj mamy to, jakiś ranking. Y, mogę gdzieś tu jeszcze jakieś klejnoty zdobyć? Mm, szczerze nie wiem gdzieś, czy tu mogę, ale jeszcze to podbierajmy. Może jeszcze gdzieś te klejnoty zdobędę, ja muszę je zdobyć, a jak nie, to trudno. No już nic nie poradzę.
Ale no muszę zdobyć, będę chociaż się starał. Yy, Okej, mamy tu klejnoty, teraz za reklamę mi się nie chce tego wybierać. Yy, więc czekajcie, tak. I może tu coś będzie, może, ale no czy będzie, już to sprawdzam. Jest, ale i tak to nie wystarczy. No chyba, że za reklamę, ale to no nie wiem, nie wiem, czy to się uda. Chociaż może i tak, spróbujmy, widzowie. Ja robię cięcie i się widzimy, gdy wszystko odbierzemy. Dobra, widzowie, ja i tak się już i tak zdecydowałem, że jakbym kupił jeszcze za reklamę tam te klejnoty w sklepie, to i tak by mi nie wystarczyło, więc no już zrobimy koniec odcinka. Dziękuję za oglądanie. No i będę się już z wami i tak żegnał, więc nara.